Praktyk w zakresie działań polegających na zapobieganiu i redukcji zagrożeń w szkołach oraz placówkach oświatowych, ze szczególnym uwzględnieniem ochrony zdrowia w czasie pandemii. Program będzie wsparciem dla pracodawców w identyfikacji i ograniczeniu czynników niebezpiecznych, szkodliwych i uciążliwych w środowisku pracy. Podstawowymi narzędziami programu są szkolenia oraz dodatkowe doradztwo, a także późniejsze kontrole pracy. Program rozpocznie się od wysyłki do dyrektorów szkół i placówek oświatowych listu intencyjnego, w którym znajdą się główne założenia programu oraz zaproszenie do udziału w nim, w tym do skorzystania z bezpłatnych szkoleń przez Państwową Inspekcję Pracy. Kolejnym etapem programu będą indywidualne szkolenia prowadzone przez inspektorów pracy w szkołach, realizowane w uzgodnieniu z dyrekcją placówek oświatowych. W ramach szkoleń przygotowanych przez specjalistów Państwowej Inspekcji Pracy upowszechniane będą zagadnienia bezpieczeństwa i higieny pracy, w tym związane z dokonaniem prawidłowej oceny ryzyka zawodowego oraz jej aktualizacją, między innymi w związku z pojawieniem się nowych czynników ryzyka. Wsparciem tych działań będzie doradztwo Państwowej Inspekcji Pracy w zakresie bezpiecznych warunków pracy, uzupełnione dystrybucją tematycznych plakatów prezentujących dobre praktyki i rozwiązania antykowidowe do wywieszenia w szkołach. Zgodnie z założeniami Państwowa Inspekcja Pracy zapewni w każdym województwie wsparcie profilaktyczne około sześćdziesięciu placówkom szkolnym w ciągu tygodnia. Realizacja programu Państwowej Inspekcji Pracy uwzględniać będzie ponadto wymianę informacji ze służbami sanitarnymi w zakresie nieprawidłowości dotyczących zagadnień leżących w kompetencjach Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Oczywiście, odwiedzając szkoły, inspektorzy pracy sprawdzą, czy pracownicy mają zapewnione środki sanitarno-higieniczne, czy dyrekcja dostosowała do realiów epidemii, epidemii ocenę ryzyka zawodowego i podjęła działania ograniczające pracowników na zagrożenie koronawirusem. Dziękuję bardzo. Teraz oddaję głos pani minister Maląg.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Ministrze, ja przede wszystkim chciałabym bardzo podziękować Panu Ministrowi i całemu zespołowi Inspekcji Pracy właśnie za te dotychczasowe działania. Troska o zdrowie i życie Polaków jest dla nas priorytetem i od początku, kiedy epidemia koronawirusa w Polsce rozgościła, przede wszystkim takie działania były podejmowane. Z jednej strony podejmowane szybkie i zdecydowane działania, aby chronić Polaków, aby epidemia nie rozprzestrzeniała się. Z drugiej strony gospodarka, a więc ratowanie miejsc pracy. To ratowanie miejsc pracy było i jest priorytetem dla naszego rządu, ale przede wszystkim ratowanie miejsc pracy to z jednej strony stworzenie takich instrumentów, które pozwoliły uratować te miejsca pracy i my dzisiaj, podsumowując, rzeczywiście mówimy o tym, że Tutaj za, działania, które przez rząd zostały zaproponowane, przyjęte przez Sejm, Senat, podpisane przez pana prezydenta, są działaniami skutecznymi. Ale dzisiaj, kiedy gospodarka już chcemy, aby wróciła na tory sprzed pandemii, wiemy, że to będzie proces długi, musimy przede wszystkim nadal troszczyć się o pracowników, na, o ich miejsca pracy. Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej przede wszystkim w okresie, w okresie pandemii, stwarzając przepisy ustawy, stwarzało właśnie możliwości do tego, aby wspierać pracowników, dofinansowywać wynagrodzenia pracowników, aby gospodarka mogła trwać, aby przede wszystkim w tym okresie spowolnienia gospodarczego mogły normalnie funkcjonować w przyszłości firmy. Ale przede wszystkim pracownik, bo pracownik, pracodawca są to naczynia powiązane. Natomiast troska właśnie o bezpieczeństwo i warunki pracy jest dla nas priorytetem. I dlatego ta, dziękuję za tą dobrą współpracę z, z Inspekcją Pracy, która włączyła się aktywnie, bardzo aktywnie do kontroli przede wszystkim w zakładach pracy, które, w których też pokazywali, pokazywały się takie ośrodki zakażenia, a więc tutaj inspektorzy w pełni zaangażowani przystąpili do pracy. My jako resort wprowadziliśmy też takie rozwiązania ustawowe, które pozwoliły realizować zadania między innymi na przykład poprzez pracę zdalną, ale po wprowadzeniu już, po wchodzeniu na normalne tory pracownicy wracali do pracy, a więc musiały być zabezpieczone wszystkie warunki związane z bezpieczeństwem i higieną pracy. I to właśnie inspektorzy pod kierownictwem pana ministra ruszyli do działania. Te kontrole są dalej prowadzone bardzo skutecznie, bardzo przede wszystkim pomagają i wyeliminowanie ognisk kolejnych zagrożeń. A akcja, którą Państwo zaproponowali właśnie Bezpieczni w szkole, jest bardzo ważna, bo przede wszystkim profilaktyka, przede wszystkim pokazanie właściwych kierunków jest jak najwłaściwsze, po, kiedy pierwszego września dzieci wrócą do szkoły, aby miały zapewnione właściwe warunki, ale także pracownicy, którzy pracują w szkołach, żeby te warunki były spełnione. Dlatego też dzisiaj jest taki czas właśnie na pewne podsumowanie. My na Zespole Zarządzania Kryzysowego omawiamy właśnie kontrole, które są przeprowadzane przez Inspekcję Pracy, które wnoszą nam Wiele informacji takich, które pod-, powinny być podejmowane przez rząd, za co dzisiaj bardzo dziękuję i dziękuję też za tę inicjatywę podjętą właśnie w związku z rozpoczęciem roku szkolnego Bezpieczeństwo w szkole, bo wczoraj mówiliśmy razem z panem ministrem Piontkowskim o tym, jakie warunki powinny być spełnione i jak szkoły są przygotowane do rozpoczęcia roku, szkoły, przedszkola, również żłobki w tym obostrzeniu sanitarnym. A dzisiaj jest też ten moment, kiedy właśnie Inspekcja Pracy podsumowuje te trudne działania, bo tutaj musimy zwrócić uwagę, że państwo inspektorzy, którzy na kontrolę w okresie koronawirusa, a więc również dzisiaj idą, muszą być odpowiednio przygotowani, zabezpieczeni, bo tak naprawdę też narażenie życia i zdrowia inspektorów. Dlatego też bardzo dziękuję i liczę na dalszą właśnie tą bardzo dobrą współpracę, która jest do tej pory, która pozwoli przede wszystkim zabezpieczyć pracowników, to jest dla nas priorytetem, wspomóc też pracodawców, tak aby przede wszystkim warunki pracy, bezpieczeństwa i higieny pracy były zachowane. Dziękuję bardzo.
Pani dyrektor Iwona Hadacz przedstawi wyniki kontroli Państwowej Inspekcji Pracy w czerwonych i żółtych strefach, w powiatach, gdzie największe zagrożenie koronawirusem występuje. Proszę bardzo, pani dyrektor.
Dzień dobry Państwu. Informacja o dodatkowych kontrolach Państwowej Inspekcji Pracy w czerwonych i żółtych strefach. Zgodnie z decyzją pana ministra Głównego Inspektora Pracy w przypadku ogłoszenia stref czerwonych i żółtych w związku z podwyższonym ryzykiem zarażenia wirusem, Okręgowe Inspektoraty Pracy zostały zobowiązane do przeprowadzenia dodatkowych kontroli podmiotów, które w tych strefach prowadzą działalność i zatrudniają osoby pracujące. Dotychczas wszczęto dwieście osiemdziesiąt cztery dodatkowe kontrole w powiatach uznanych za strefy czerwone i żółte. Zakończono sto czterdzieści pięć takich kontroli. Prowadzone obecnie kontrole dotyczą podmiotów zatrudniających ponad dziewięć tysięcy pracowników. W trakcie kontroli nałożono szesnaście mandatów na kwotę dziewiętnaście tysięcy sześćset złotych. Inspektorzy pracy wydali siedemset trzy decyzje z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy, dwieście dwadzieścia cztery decyzje ustne, które zostały zrealizowane w trakcie tych kontroli, czterysta sześćdziesiąt cztery wnioski pokontrolne zawarte w wystąpieniach. W czterech przypadkach inspektorzy pracy powiadomili właściwe wojewódzkie stacje sanitarno-epidemiologiczne o przypadkach naruszania przepisów określających rygory sanitarne wprowadzone w związku ze stanem epidemii. Także to taka króciutka informacja właśnie o dodatkowych kontrolach w czerwonych i żółtych strefach. Natomiast jeszcze powiem kilka słów o szybkich kontrolach antykowidowych.
Pan minister, główny inspektor pracy zadecydował o przeprowadzeniu przez inspektorów pracy takich krótkich, maksymalnie dwudniowych kontroli dotyczących prawidłowego stosowania przepisów ograniczających ryzyko zakażenia koronawirusem, począwszy od dwudziestego sierpnia bieżącego roku. Kontrole takie są i będą przeprowadzane w szczególności w urzędach administracji państwowej, samorządowej, na placach budów, a także w trakcie kontroli dotyczących przestrzegania przepisów o ograniczeniu handlu w niedzielę. Od dwudziestego sierpnia do dnia dzisiejszego inspektorzy pracy wszczęli siedemset dziewięćdziesiąt takich kontroli. W podmiotach tych zatrudnianych było ponad dziewięć tysięcy, dziewięć i pół tysiąca pracowników. W dziewięciu przypadkach inspektorzy pracy powiadomili właściwe wojewódzkie stacje sanitarno-epidemiologiczne. Świadczy to o tym, że administracja państwowa i samorządowa odpowiedzialnie wywiązuje się z obowiązku zapewnienia pracownikom bezpiecznych warunków pracy, zapewniając stosowanie środków chroniących przed koronawirusem. Jeżeli chodzi o kontrole, to prowadzone są, będą również ze szczególnym uwzględnieniem kwestii dotyczących aktualizacji oceny ryzyka zawodowego o nowy czynnik biologiczny SARS-C o V dwa w przypadkach uzasadnionych możliwością wystąpienia tego czynnika w procesie pracy dla wszystkich rodzajów prac lub stanowisk. Wyposażenia pracowników w środki ochrony związane ze zwalczaniem epidemii, typu maseczki, przyłbice, rękawiczki, płyny dezynfekujące, środki higieniczne, środki do dezynfekcji rąk. Organizacji stanowisk pracy z uwzględnieniem wymaganej odległości półtorej metra pomiędzy stanowiskami pracy, w tym prawidłowej organizacji stanowisk pracy. Wdrożenia rozwiązań organizacyjnych przewidujących wykonywanie pracy zdalnej. W przypadku stwierdzenia w trakcie czynności kontrolnych nieprawidłowości dotyczących ochrony życia i zdrowia osób pracujących, związanych z niewłaściwym ograniczeniem poziomu ryzyka możliwości zakażenia patogenem SARS-C o V dwa, inspektorzy pracy zawiadamiają właściwą wojewódzką stację sanitarno-epidemiologiczną o wyżej wymienionych zdarzeniach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Dyrektor. Proszę Państwa, teraz jest czas na pytania. Prosimy, ze względu na to, że bezpośrednio po konferencji mamy uroczystość tutaj wewnętrzną, ograniczmy te pytania do, tematycznie do e, przedmiotu dzisiejszej konferencji. Proszę bardzo, oddaję głos Państwu do dyspozycji Pani i Pan Minister. Pani Dyrektor.
Mateusz Rzemek, Dziennik Rzeczpospolita. Chciałbym spytać o ten temat główny, czyli te informacje dla szkół i nauczycieli, uczniów. Czego oni powinni najbardziej pilnować od pierwszego września, jakby no też z perspektywy bezpieczeństwa i higieny pracy? Jaką jakie informacje będziecie im państwa, jakie, jakie informacje będziecie im państwo przekazywali
Proszę Państwa, powiem tak, że podobnie jak przy wszystkich zakładach pracy, również tutaj szkoły również powinny dokonać aktualizacji oceny ryzyka zawodowego. W związku z tym wszystkie te działania są ukierunkowane na to, żeby ten program prewencyjny, który będzie rozpoczęty, żeby przynosił konkretne efekty i zapobiegał zarażenia koronawirusem, tak jak i dzieci, jak i również dorosłych nauczycieli. I w głównej mierze będzie to program, najpierw będzie list intencyjny do szkół, szkoła będzie się zgłaszać i będą się umawiać z inspektorami pracy na prowadzenie tego programu prewencyjnego. Tak jak powiedziała pani dyrektor, w ciągu tygodnia będzie sześćdziesiąt szkół objętych takim programem. Liczymy, że, liczymy, że w ten sposób zmniejszy się ilość zarażeń na, na koronawirusa w tych powiatach, nie tylko w tych powiatach, które są objęte strefą czerwoną czy żółtą, ale również w innych powiatach, żeby po prostu zapobiegać wcześniej takim przypadkom. I co tu w, praktycznie w tej szkole będziemy robić? Pierwsze to aktualizacja oceny ryzyka, to co powiedziałem. Druga, organizacja stanowisk pracy z uwzględnieniem wymaganej odległości, między innymi półtora metra między stanowiskami pracy. Trzecie, wyposażenie zatrudnionych środki, w środki ochrony związane z zwalczaniem epidemii, rękawice, maseczki, przyłbice, filtry, gogle lub przyłbice, fartuchy z długim rękawem, fartuchy foliowe, przednie, jeśli zachowanie odległości półtora metra między stanowiskami pracy nie jest możliwe. Czwarte, zapewnienie pracującym zatrudnionym środków do dezynfekcji rąk. Również osoby z zewnątrz, które wchodzą do szkoły, również muszą mieć tą możliwość, żeby ten środek dezynfekujący był na miejscu odpowiednim i żeby można było skorzystać z tego środka. Zapewnienie pracującym, pracującym zatrudnionym środków do dezynfekcji rąk na bazie alkoholu. Później pięć. Skorzystanie ze środków ochrony związanych z zwalczaniem epidemii, zasłanianie ust i nosa, korzystanie z maseczki przyłbicy. Sześć. Zapewnienie rękawic jednorazowych, środków do dezynfekcji rąk osobom trzecim przebywającym na terenie szkoły. Wdrożenie rozwiązań organizacyjnych przewidujących wykonanie pracy zdalnej przez pracujących zatrudnionych. Także proszę Państwa, bardzo szeroki jest ten program. Jak Państwo wiecie, że praca, każdy pracodawca ma możliwość dostosowania do swoich potrzeb wszystkich rygorów tych, które by zmniejszać ryzyko zarażenia. W związku z tym liczymy, że, tak jak powiedziałem na wstępie, że zmniejszy się ilość zarażeń w, w całym kraju. Proszę bardzo, Panie.
Ja jeszcze chciałbym dopytać, bo w szkołach, y, znaczy przynajmniej dyrektorzy szkół mówią o bardzo dużych problemach kadrowych w obsadzie y, na tych stanowiskach nauczycielskich. Mówi się o pracy zmianowej. Może się okazać, że będą przekraczane normy pracy i pytanie, czy, czy inspektorzy przy okazji tych kontroli covidowych będą też pilnowali właśnie tej organizacji, żeby tam te normy nie były przekraczane.
Proszę Państwa, jeśli zajdzie taka potrzeba, na pewno inspektorzy nad każdym zagadnieniem się pochylą, bo, bo najważniejsze jest życie i zdrowie pracownika. To jest, to jest, nie podlega nawet dyskusji.
Każdy, każdy inspektor pracy jest obligatoryjnie zobowiązany do tego, żeby zapobiegać takim przypadkom. W związku z tym, jeśli tam będą i będziemy mieć takie informacje również, to na pewno w trakcie prowadzonej kontroli może inspektor rozszerzyć. Bo głównym, głównym celem tej kampanii jest to, co powiedziałem na wstępie, za, zmniejszyć ilość zarażeń w, w skali kraju przed zarażeniem SARS-CoV dwa. I tu główny nacisk kładziemy. Niewykluczone, że nie będziemy również robić czego innego przy okazji tej kontroli. Stąd jest, tak jak Państwo widzicie, rozpoczętych było tyle, a zakończonych było mniej, bo z tego względu, że są roz, rozszerzane te kontrole o inne zagadnienia, które no, inspektor zobligowany jest rozpatrzyć. Proszę bardzo.
Dzień dobry, Łukasz Guza, Dziennik Gazeta Prawna. E, czy ja dobrze zrozumiałem, że jeżeli taka szkoła zgłosi się do tego programu, to musi się jednak liczyć też z tym, że będzie w niej przeprowadzona kontrola i na przykład może dostać mandat z jakiegoś innego powodu, nawet bo na przykład wyjdzie przy okazji, że tam na przykład nie przestrzega jakichś przepisów o czasie pracy. A po drugie, to już chyba pytanie do pani minister, co z pracą zdalną, bo były zapowiedzi, że ta praca zdalna będzie uregulowana na stałe i wiemy, że za chwilę wchodzi w życie noweliz- jedna z tarcz, znaczy elementy kolejnej tarczy, czyli zostanie wydłużony ten okres, w którym można korzystać obecnie z pracy zdalnej na obecnych zasadach, ale kiedy będzie jakiś projekt w sprawie wprowadzenia tego już na stałe?
Pani minister, proszę bardzo.
To ja odniosę się do pracy zdalnej. Rzeczywiście jest zapowiadana, zapowiadane wprowadzenie pracy zdalnej na stałe do kodeksu pracy. Natomiast wprowadzenie na stałe do kodeksu pracy ustaliliśmy na, na Radzie Dialogu Społecznego razem ze stroną społeczną i stroną pracodawców, że będzie to wypracowane razem, dlatego że praca zdalna już wprowadzona na stałe do kodeksu pracy przede wszystkim musi zabezpieczać obydwie strony, a więc stronę pracownika i stronę pracodawcy. Dlatego też rozpoczniemy w miesiącu wrześniu pracę poprzez Radę Dialogu Społecznego. Już stosowne informacje zostały przekazane i na bieżąco myślę, że Państwo z nami będziecie też uczestniczyli, dlatego że wprowadzenie zmiany do kodeksu pracy musi być przede wszystkim wziąć pod uwagę wszystkie czynniki. To nie jest wtedy już, pra-, już wprowadzenie w takim trybie nadzwyczajnym, jak w ustawach covidowych wprowadzaliśmy, aby firmy mogły funkcjonować, aby państwo mogło funkcjonować, tylko wypracowanie takich właśnie, takiego rozwiązania na trwałe, które będzie w porozumieniu pracodawca i pracownik. Dziękuję bardzo.
Odpowiadając na pana redaktora pytanie odnośnie tego, że inspektor pracy w trakcie tej kontroli będzie musiał stosować mandat, powiem tak, że w pierwszej kolejności to, co żeśmy podkreślali, ma być program prewencyjny. Dopiero później mają być te kontrole dotyczące innych tematów, ale tam, gdzie jest bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia, inspektor pracy w każdym jednym przypadku musi rozpoznać. W każdym jednym. Czy to budowa będzie, czy to będzie sklep, nie ma znaczenia.
W pierwszej kolejności zagrożenie życia i zdrowia. Jeśli jest zagrożenie życia i zdrowia, to inspektor jest odpowiednio wyposażony w kombinezon i w inne środki ochrony, które, które przewidziane są przez ustawodawcę i również przez nas w imieniu, w porozumieniu z Głównym Inspektorem Sanitarnym ustaliliśmy, że w co musi być inspektor wyposażony, żeby mógł dokonać takiej kontroli, bo proszę Państwa, my żeśmy nie odpoczywali w tym okresie, kiedy był epidemia i był okres, kiedy zmniejszona ilość kontroli była, z tego względu, że tam, gdzie były zagrożenie bezpośrednie życia i zdrowia, to inspektorzy szli, tam, gdzie są były wypadki przy pracy również, to, to musieliśmy iść. Odbieraliśmy również stanowiska pracy i nadzór rynku również prowadziliśmy, bo trzeba, bo maszyny również przychodzą do Polski i musimy patrzeć czy na to, czy, czy maszyna spełnia wymagania wszystkie te, które są w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy, żeby mogła zostać dopuszczona na rynek polski.
Dziękuję bardzo Państwu. Na tym kończymy konferencję prasową. Tu materiały dla Państwa przygotowałem, te, które były podane w trakcie konferencji, więc proszę bardzo, można zabrać, skorzystać.